Witamy. Tym razem C X sześćdziesiąt z trzynastego roku, trzylitrowa benzyna z gazem. Proszę bardzo, wizualnie zderzaczek nie nosi żadnych śladów obtarć. Błotniczek również. Przednia maska, zero odprysków. Na końcu auto będzie sprawdzone miernikiem do lakieru. Kolejny błotnik też petarda. Zero wgniotek, zero rysek, zero otarć na lusterku jednym. Drzwi jedne bez dołków, drugie również zero dołków, zero otarć. Błotniczek tylny. Tu w tym miejscu mała wgniotka i tu, jak pokazuję palcem, też maluteńka wgniotka. Ten tylny zderzak był wymieniany i lakierowany. Zdjęcia, jak auto było przeprowadzone do wglądu. Tylna klapa również nie nosi żadnych śladów uszkodzeń. Środeczek ładny, czyściutki. Ten błotniczek też jest bardzo ładny. Auto ładnie się prezentuje. Widać, że jest takie zadbane, dopieszczone od pasjonata marki. To lusterko również nie ma otarć. Oponka osiemnastka dwieście trzydzieści pięć na sześćdziesiąt. Spójrzcie na środeczek. Boczki ze skórą. Regulowane przednie siedzenia elektrycznie.
Środek naprawdę jest niezniszczony. Jedno, tu, może w tym miejscu. Delikatne otarcie. No i fajnie, że w aucie jest instalacja gazowa przy tych cenach dzisiejszych paliwa. To jest naprawdę duża oszczędność. Proszę bardzo, V I N. Na dachu zero dołków. sto siedemnaście. Jedna warstwa lakieru, tam gdzie dwa razy piknie, będzie podwójna warstwa lakieru. sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia osiem, drzwi sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia dwa, sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści jeden, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia jeden, błotnik sto czternaście, sto trzydzieści dziewięć, sto trzydzieści trzy, sto trzydzieści jeden, sto dwadzieścia cztery, sto czterdzieści sześć, sto trzydzieści cztery, tylna klapa, plastik, nie sprawdzimy. No i ten błotniczek. pięćset dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt, trzysta czterdzieści, dwieście czternaście, dwieście jedenaście i tu po kawałeczku sto siedemdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt osiem, trzysta czterdzieści sześć, pięćset dziewięćdziesiąt. Zaznaczę, że kartka papieru ma sto mikronów, więc praktycznie tu nic nie ma. dwieście osiemdziesiąt, czterysta, trzysta czterdzieści, sto siedemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt trzy. Czy tak naprawdę tu delikatnie coś było podrównane? Nie klepane, tylko podrównane. dwieście pięćdziesiąt pięć, sto szesnaście, sto dwadzieścia jeden, sto siedemnaście, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt dwa, dwieście cztery, trzysta siedemnaście, dwieście trzydzieści osiem, sto czterdzieści sześć, sto dwadzieścia sześć, sto czterdzieści pięć, przednia maska dwieście jedenaście, dwieście trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście jedenaście, dwieście dwadzieścia trzy, dwieście pięćdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt pięć. Czyli przednia maska, podwójna warstwa lakieru, te drzwi podwójna warstwa lakieru i tutaj błotniczek też podwójna warstwa lakieru, a tutaj delikatnie w tym miejscu czterysta, pięćset, sześćset mikronów, czyli delikatnie coś było podrównane. Auto naprawdę zadbane, ładne, więc jeżeli ktoś szuka takiego, to zapraszamy, proszę dzwonić.